Hej, jest przepięknie. Zachodzi słoneczko, śpiewają ptaki, za mną woda, pięknie się odbijają obrazy. Jest cudownie. I jest cudownie. Tam widzę, spacerują sobie ludzie. Jak widzicie, słoneczko świeci na moją twarz. Muszę się przenieść, bo mnie razi po oczach. I co, kochani? Przedświąteczny czas. Piątek. A w moim sercu spokój, cisza, radość, spacer, błogość i wiara, że można tak żyć. Z każdym dniem zaczynam w to wierzyć mocniej. I mimo, że są te wiadomości, natłok, że dzieje się coraz więcej, coraz szybciej i te informacje po prostu zabijają ludzi, zagruzowują głowę, ja przechadzam się. Jestem spokojna. Dziękuję, że mogłam się tego nauczyć. Dziękuję, że mogę tak żyć. Dziękuję, że nie muszę do nikąd pędzić. I dziękuję, że mogę tego doświadczać moim sercem. I jeszcze za to, że mogę się tym podzielić z wami. Bo jeżeli ja tak mogę, to ty też możesz. Ja też kiedyś nie wiedziałam, że tak można. Dlaczego? Bo robiłam to, co wszyscy. Tak jak wszyscy. Tak jak mnie nauczono, zaprogramowano, zakodowano. Ja nie umiałam siedzieć na pupie spokojnie. Ja jak coś robiłam, no to cały czas robiłam. Pierwszy raz jak wyjechałam do pracy na opiekę, to byłam w szoku, że ja mogę siedzieć. To ja się nudziłam, bo jak można siedzieć, nic nie robić. Nie mogłam tego zrozumieć. Patrzyłam się na tych ludzi, jak oni mają czas na kawę, na drzemkę, na spacer, w południe na siedzenie sobie czytając gazetę, pijąc kawę. Ja patrzyłam na to jak na film. Bo jak to? W południe? O 12? O 13? Ludzie siedzą, mają czas i piją kawę. Niesamowite. A ja piłam kawę, robiąc obiad, krojąc coś do garka i popijałam kawę. Bo już trzeba było coś robić następnego. A czy było trzeba robić?
Kto tak powiedział? Moja głowa, mój wymysł i to, co mnie nauczono. Więc teraz tak przystopowałam z takiego galopu, że żyję zupełnie inaczej. Dzielę, segreguję, już wiele razy to wspominałam, segreguję to, co mam do zrobienia. I zawsze wybieram to, co jest najważniejsze na ten moment, co jest pilne i potrzeba, żeby to zrobić. A to, co niepilne, może se poczekać tydzień, dwa, trzy. A coś mnie to obchodzi. Ja nawet jak wracam z pracy, pierwszy tydzień się nie rozpakowuję, bo mam terminy. A jak mam terminy, no to wiadomo sobie, muszę wychodzić, przychodzić. Jak wyjdę, przyjdę, to po całym dniu wyjścia, przyjścia wstanę, coś tam trzeba zjeść, coś trzeba ugotować, wskoczyć do zmywarki. Jestem już w innym trybie niż tutaj, bo inaczej godziny wszystkie mam rozłożone, więc pierwszy tydzień się nie rozpakowuję, drugi tydzień jeszcze nie, czasami w trzecim dopiero. I co? I co się stanie? Nic. Czy ja mam jedną walizkę ubrań, w której muszę chodzić? No nie. Więc tak się nauczyłam, kochani, że nie ma nic ważnego. Nie ma. Pranie, sprzątanie, gotowanie. Czy to jest takie istotne? No ugotować trzeba, jasne, że tak, no bo trzeba coś zjeść, się posilić, ale jak nawet nie gotujesz, to też nie umrzesz. To możesz sobie coś innego zjeść. Możesz wyjść sobie nawet coś zjeść. Pranie? Gdybym nie prała nie wiem ile, to bym nie musiała prać przez kilka miesięcy, bo zanim bym swoje rzeczy wszystkie ubrała, to nawet prania bym nie musiała robić. Także kochani, no właśnie to jest to, żeby umieć zacząć patrzeć inaczej i poprzestawiać się, a nie nakręcić się, że ja już to muszę, ja to muszę, bo ja już to muszę. Biegniesz z pracy, bo ja już to muszę, tam już pranie muszę wstawić, a tam już to, tam już odkurzacz muszę włączyć. Nie musisz. Kto ci to każe oprócz ciebie? A jak sobie przyjdziesz, wyłożysz nogi do góry, włączysz muzykę, zrobisz sobie kawę albo herbatę, albo jakieś ulubione zioła, puścisz muzykę i poleżysz sobie pół godziny i zrelaksujesz się, czyż to nie będzie dla ciebie lepsze? A potem wstaniesz, taka uśmiechnięta, zrelaksowana, weźmiesz ten odkurzacz albo tą pralkę. Czy to ma znaczenie, czy ty ją włączysz godzinę wcześniej, czy później? Co, już na jutro potrzebujesz tego prania? No właśnie, kochani, kochane kobiety, czas się przestawić i nie robić pewnych rzeczy z automatu. To jest tak, że robimy z automatu i nie zastanawiamy się.
Tylko robimy, a w ogóle nie wiemy, czy to jest nawet nam na dany moment potrzebne. Więc zawsze zadaj sobie pytanie, czy ja tego w tym momencie potrzebuję? Czy to jest mi potrzebne? Na kiedy ja to potrzebuję? No to po co ja mam to teraz zrobić, jak ja mogę zrobić za godzinę, za dwie, może jutro, może za tydzień. Ale my, co się samosie, matki Polki, tak już mamy. No ja już tak nie mam od dawna. I dzięki Bogu, że już tego nie mam. I dzięki temu mogę się do Was uśmiechać przez cały czas. Mogę nadawać tu jak radio i mogę słać tą energię. Też mam oczywiście słabsze dni, jak to się mówi. Jestem już też wiekowa i czasem potrzebuję więcej snu, odpoczynku, padnięta, skapcawiała i tak dalej. Ale mówię Wam, jak już zaczyna się wiosna, to ja już zaczynam odżywać. To we mnie się ta energia budzi, buzuje i ja mam taką ogromną chęć do wszystkiego. Zamieram jesienią i zimą. To jest moja już taka natura, jak niedźwiadek. Potrzebuję trochę się zaszyć. No to buziaczki kochani, kocham Was bardzo, całuję. Jeszcze pokażę Wam widoczek za mną. I do zobaczenia.